Halo, dzień dobry, halo, dzień dobry. Zrobimy sobie przedstawienie postaci, którą jest nasz Magic Findowy build, który został lekko przerobiony. Od tego momentu robimy już mapki T16 Crimson Temple. Pokrótce omówię, co zostało zmienione, jak nasza postać teraz wygląda, co dzięki temu osiągnęliśmy i co możemy robić. Na początek nasz łuk został zastąpiony łukiem typowo elemental damage'owym. Jest to na chwilę obecną pięciolink. W domyśle to powinien być sześciolink. Mamy tutaj naszego Animate Guardiana. Tym razem pokusiliśmy się na wersję Divergentową, która sprawiła, że mamy 124% increase Minion Maximum Life. Mamy tu, tak jak poprzednio, Elemental Army, Mid Shield, Minion Life oraz Empower Support. I naszym szóstym linkiem będzie tutaj golem, który się znajduje tutaj. I ten właśnie Ice Golemik powinien być jako nasz sześciolink i zbierać benefity z tych supporcików. Nasza czapeczka nie uległa zmianie, jest to The Ghoul. Tym razem jest to w wersji Lightning Arrow Hits 2 Additional Enemies, bo nasz buildzik może działać na dwa sposoby, czyli właśnie pod Lightning Arrow w wersji tutaj Phantasmal, co sprawia, że mamy przy 20 quality mamy 20% szans na to, że hitniemy Additional Enemy. Do tego zmieniliśmy sobie nasz amulecik, jest to replika Harry's Truth wraz z bardzo fajnym anointmentem, czyli You can apply additional kursik, co sprawia, że możemy biegać sobie z naszym Sniper's Markiem. I właśnie kolejna sprawa, którą zmieniliśmy w naszym buildzie, jest to rękawiczki, czyli Asenath's Gentle Touch. W głównej mierze te rękawiczki zostały tutaj założone ze względu na tę eksplozję. Pomaga to przy clear speedzie, pomaga to przy mapkach wysokiego tieru. Te 3% of life as physical damage jako wybuchy sprawiają raz, że dużo frajdy, to bardzo, bardzo pomagają w clear speedzie. Tutaj zmieniliśmy sobie jeszcze Void Fletcher. Udało nam się zakupić dość niedrogo, bardzo sympatycznym implicitem, czyli Arrows Chain plus 1 additional time.
Co sprawia, że mamy nasz chain tutaj. Dodatkowo projectile mają 30% szans na to, że zchainują sobie, gdy kolidują z otoczeniem. Tutaj mamy additional jeszcze jeden i mamy Awakened Fork. A więc tak wyglądają nasze gemy. Jest to Phantasmal Lightning Arrow. Przedstawię naszą postać w dwóch wersjach. Zrobimy dwie mapki. Jedną to będzie właśnie z tym Phantasmal Lightning Arrow wraz z enchantem na naszym helmecie oraz z Tornado Shotem, jak poprzednio. Tym razem jest to Anomalous Tornado Shot, który pozwala na konwertowanie 60% naszego physical damage'u to a random element. A więc na początek będzie to Phantasmal Lightning Arrow, następnie zmienimy to na Tornado Shot. Wszystkie pozostałe gemy nie ulegną zmianie. Mamy też Inspiration, Increase Critical Strike Chance, Awakened Fork, Greater Volley, ze względu na to, że mamy mniej projectile damage'u zabieranego oraz Elemental Damage with Attacks Support. Potem mamy Precision level 1, Ice Golem, Cast on Death z portalem, Purity of Elements, Convocation ze względu na naszego Animate Guardiana, którego też zaraz omówię, Herald of Ash oraz Herald of Ice. Tutaj mamy Hatred wraz z 100% Increased Mana Reservation Efficiency na tym Hatredzie, co sprawia, że możemy używać Precision level 1, Herald of Ash, Purity of Elements, Hatred oraz Herald of Ice. Zostaje nam 59 many, dokładnie tyle, żeby móc wciąż zasummonować naszego Ice Golema, wciąż żeby używać naszych skilli bez większych problemów. Flaszeczki pozostały bez zmian. Co jeszcze uległo zmianie? Zrobiliśmy sobie Uber Lab, dzięki temu mogliśmy wziąć sobie Focal Point. Zmieniliśmy tutaj ten obszar naszego drzewka, zrezygnowaliśmy z naszego Inspired Learning, z naszej wersji tutaj Disciple of the Slaughter, naszej wersji damage'owej. Natomiast kupiliśmy ten oto Large Cluster Jewel z 12 Increased Damage with Bows, ośmioma pasywami. Jest to Martial Prowess, Feed the Fury oraz Fuel the Fight. Naszymi mediumami jest to Increase Critical Strike Chance, Pressure Points, Quick Getaway oraz 10 Increase Projectile Damage z Repeaterem i Streamlinedem. Mamy tutaj Repeater, Streamlined, Quick Getaway, Pressure Points.
Utility Searching a Jewel z damage'em oraz 4% chance to gain phasing oraz blind. Mantra of Flames z avoidem Chilla i Frozena, który można zastąpić lepszym oczywiście implicitem, na przykład Corrupted Blood cannot be inflicted on you. Tutaj standardowo pozostał Inspired Learning. Czekamy na jego buffik ze względu, iż Headhunter został zbuffowany, replika została zbuffowana, a Inspired Learning jest takim, można powiedzieć, pokrewnym unikiem, więc czekamy na jego buffik. Tu wciąż pozostaje Lioneye's Fall. Natomiast tu sobie zmieniliśmy nasze plus 10 life plus 5 mana gained for each enemy na 6% chance to gain Frenzy Charge and a Power Charge on kill. Natomiast poświęciliśmy jeden punkcik na zabranie sobie tego plus 4 i plus 2 tutaj. Jest to taki nieodzowny warunek, żeby sobie sustainować naszą manę i nasz life'ik. Pomimo tego, że mamy tutaj leechowanie many oraz życia. Pokrótce jeszcze powiem, co się zmieniło z naszym Animate Guardianem, oprócz tego, że mamy teraz u niego 33 tysiące maksimum life'a. Zmieniliśmy co? Wcześniej to była wersja taka typowo budżetowa, teraz mamy Kingmakera założonego u niego.
I'm not up to that just yet.
Mamy Vicarious Flight z enchantem 2% regeneracji życia, jeśli nasz Animate Guardian zostanie uderzony. Leercast jako helmet, Soft Bandy jako rękawiczki oraz trudny w wymowie bodajże Doppelganger, tak się nazywa ten armor. Zaraz sobie jeszcze sprawdzę na 100%, jak on się nazywa, a dokładnie Doppelganger Guise, który sprawia, że dostajemy 10% life recovery when hit i od 30 do 40 less physical i chaos damage taken from hits, w co nie jest wliczany damage over time niestety, natomiast jest to najbardziej taki oficjalny body armor, jednocześnie niestety nie jest budżetowy, kosztuje około Exalta, bodajże do dwóch Exaltów, natomiast jest takim najlepszym body armorem, jeśli chodzi o survivability tego Animate Guardiana. Niestety zdarzyło się nam dwa bądź trzy razy zaniedbać naszego Animate Guardiana, zdarzyło mu się nam umrzeć, także postanowiliśmy zainwestować w niego. Koszt całego takiego Animate Guardiana to około 4 do 5 egzaltów, w zależności od enchantów, w zależności od wersji Body Armora. Można jeszcze Leercast helmet zamienić na troszkę jeszcze inny helmet, mianowicie na Crown of the Tyrant. Natomiast taki helmet też kosztuje 2 egzalty i jeśli tylko mamy na tyle, to jak najbardziej możemy poświęcić na to nasze egzalciki. Na początek zrobimy sobie jeden Crimson Temple wraz z Fortune Favors the Brave oraz The Eater of Worlds z czterema skarabami. Jeśli nam się uda, aczkolwiek się nie udało zabrać ze sobą te skaraby, więc zrobimy je jeszcze raz. Czy to będzie Harbingerowy, Elderowy, Divinationowy, tym razem to będzie Polish Divination Scarab. I w zależności co chcielibyśmy teraz zobaczyć, czy Breach, czy kartografii, żeby dostawać sobie mapki, tak też zrobimy, albo w zależności od tego, co byśmy chcieli, Ambush albo Legion. Przygotujmy sobie tą mapkę, zaraz sobie ją zrobimy. I zrobimy tą mapkę na początek z Lightning Arrow, który na toolbarze w hideoutie pokazuje nam 107 898 damage'u. Jest to mapka tieru 16.
I'm not up to that just yet.
Od razu mówię, trzeba się przygotować, że bardzo często i gęsto będziemy na tych mapkach umierać. Bardzo często będziemy umierać od damage'u overtime, który na tych mapkach występuje. Często będziemy umierać od one-shotów, one-hitów, mobków, które zadają bardzo duży damage. Zobaczymy, czy uda mi się taki zgon zaliczyć na tej mapce. Natomiast wciąż czerpiemy korzyści z naszego Degula, z naszych shrine'ów na mapce. No i też kwestia pozostaje tego, kto jaki playstyle preferuje, czy to właśnie z Lightning Arrow, czy z Tornado Shotem. Dosyć taką rzeczą, nad którą bardzo ubolewamy, są te lightningowe postacie, które wybuchają przy nas. Jest to dosyć uciążliwe, bardzo często od tego umieramy.
Just in time.
Zbieramy nasze shriny.
Także w porównaniu do poprzedniego buildu Magic Findowego, który robił mapki Tower tieru drugiego bądź czwartego, ta postać potrafi zrobić mapkę T16. Mamy średnio około 300 tysięcy damage'u wraz z takimi średnimi buffami. Natomiast poświęciliśmy troszkę item quantity, item rarity z naszych itemków. Myślę, że jest to warte poświęcenia, tym bardziej, że możemy robić mapki, z której dropują dwie bardzo ważne karty na Mageblood oraz na Mirror Sharda.
My mana is gone.
Także tak wyglądała ta mapka, dosyć bardzo gładko nam poszło. 48 mobków zostało, bossa sobie zostawiamy. A teraz dokładnie to samo z bardzo podobnymi skarabami z Fortune's Favor the Brave oraz Eater of Worlds Tier 16. Zrobimy sobie z Tornado Shotem. Podmienimy tylko nasze gule. Także wedle uznania, chociaż ostatnimi czasy bardzo polubiliśmy się z Lightning Arrow, bardzo sympatycznie się gra tym skillem. Widzę, że tutaj jest odpalony Harbinger, ale udało nam się go w miarę fajnie ogarnąć.
I'm not up to that just yet.
Jeden z takich, można powiedzieć, nieodzownych warunków dobrego damage'u Tornado Shota już na takich wyższych mapkach jest ten enchant na helmecie. Natomiast bardzo ładnie to wygląda, bardzo satysfakcjonująco. A jeśli mody na mapce są odpowiednie i nie są takie straszne, to naprawdę bardzo gładko te mapki 16 tieru możemy sobie robić.
An orb of immense power.
Lucik bardzo przeciętny póki co, natomiast zawsze jest szansa na to, że
An orb of immense power.
That will only slow me down.
karta na Mageblood'a bądź na Mirror Sharda nam tutaj dropnie. Oraz bardzo satysfakcjonujące 5 FPS-ów Path of Exile, które sprawia, że wiemy, że gramy w Path of Exile.
Orb of Alchemy. An orb of immense power.
Myślę, że kolejnym upgrade'em w tym buildzie będzie Headhunter i ewentualnie w następstwie Mageblood.
Orb of fusing.
To były te lightningowe ziomeczki, które sprawiają najwięcej problemu.
Orb of Alchemy. An orb of immense power.
Ciekawostka jest taka, że pomimo tego, że wzięliśmy Fortune's Favor jako map bench
Orb of Alchemy.
craft, udało nam się osiągnąć na jednym i na drugim shrine na mapce, także wyglądało to dosyć podobnie. Natomiast z racji tego, że mamy możliwość sobie tutaj zginięcia, to sobie zginiemy na koniec. Na szybko. Tak wygląda atlasik. Ulubione sloty w ramach takiego wszelkiego wypadku, jak to mówię, ustawiłem też mapkę Promenadę oraz Tower, pozostałe to Crimson Tempelki. Tu jeśli tylko zrobimy Cortex i The Third, ustawimy sobie również Crimson Temple. Drzewko, pasywy, jeśli chodzi o Atlas. Pokrótce jeszcze drzewko nasze umiejętności naszej postaci oraz nasze ascendancji. W razie jakichkolwiek pytań zapraszam do komentowania pod tym filmikiem.
I'm not up to that just yet.
Poba również umieszczę pod tym filmikiem. Dzięki za oglądanie i zapraszam na mój kanał na Twitchu, na którym codziennie streamuję w okolicach godziny 20. Mój nick to Orter22. Dzięki.